Cześć! Chciałem Was poinformować, że na moim drugim kanale, czyli na Gremlinowych Gierkach, znajdziecie takie gry jak DBD, Phasmophobia czy CSGO i w ostatnim czasie udaje mi się również mieć tam daily. Odcinki pojawiają się codziennie między poniedziałkiem a piątkiem o godzinie 12. Link oczywiście w opisie. Serdecznie Was zapraszam, a teraz przejdźmy już do odcinka. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem oczywiście Gremlin, ze mną jest tam Nexe49. No i jesteśmy na serwerze sportcraft.online, czyli moim zdaniem najlepszym sportowym serwerze. Odcinek jest w całości nagrywany na moim live'ie na YouTubie, także serdecznie zapraszam. Pamiętajcie, zostawcie subika, żeby być na bieżąco. No i oczywiście pozdro czaty. Akurat mamy w tej chwili 10 osób, więc jest całkiem spoko. A Dyzio jedzie do sklepu, także pozdrawiamy Dyzio. No i co, słuchajcie, co w dzisiejszym odcinku? W dzisiejszym odcinku jesteśmy w tej chwili na etapie sportów, które są w fazie beta, czyli nie są jeszcze do końca skończone. Tutaj Nexe pokaże mi nowy sport, jaki będzie wprowadzany na serwerze SportCraft. Tutaj z tego co wiem, VIP-y mogą, tak? W tej chwili korzystać?
Mogą rangi VIP, Sweep, MVP, OVIP oraz YouTube, moderator, administrator, czyli wszystkie praktycznie rangi, które są na serwerze.
Okej, czyli... Ale w sensie, że no, czyli od rangi minimum VIP-a.
Poza graczem.
Lima to, wita się na odcinku z wami, drodzy widzowie. No i dobra, więc jeżeli ktoś oczywiście też by chciał przetestować sobie no, łucznictwo czy inne sporty beta, które będą w przyszłości, no to zachęcam do zakupywania VIP-ków. Ale dobra, ja tu jeszcze nie grałem. Czemu ja tu nie mogę wbić? Halo?
Znaczy nie, bo mnie tepnąłeś, bo ci wszedłem.
Ale mnie nie tepa teraz. Czy to tylko pojedynczo?
Nie wiem. Pojedynczo, a tak jakby mnie tepnąłeś za pierwszym razem.
Okej.
Tak. Wejdź jako pierwszy może.
Okay. Mam pozdrowienia na odcinku Monka Giga, masz rację na Dyzio i oczywiście Norx 206 też pozdrawiam. Co ciekawe, ja nie mogę się tam dostać. Co jest? No nie, co za scam. Co za scam. Dobra, nie będzie odcinka.
No chyba, że warpem.
<laughs> Ale wiesz co, ja warp...
Jak nie aż...
Zobaczmy, czy zadziała mi warp łucznictwo. Nie, nie działa mi warp łucznictwo.
Chociaż, o dobra, teraz mi zadziałało.
O, jesteś.
Dobra. Dobra.
A jednak odcinek będzie.
Dobra, a co robimy tutaj?
Nie wiem, ja...
Aha, ty jesteś na trzeciej pozycji. Dobra, ja pójdę sobie na pierwszej, czyli...
Czekaj, nie, czekaj, ja sobie to wejdę na czwartą i wystartuję.
Okej. I mamy wejść do tego, jak rozumiem.
Tak, do wagonika.
Okej. Jak miota. I na co czekamy, bo w sumie...
Już jest czas, musimy strzelać w tą tarczę i
Ale jak nie mamy żadnych łuku, strzał?
mamy jedną strzałę.
Ja nie mam żadnej.
A ja mam jedną. Nie wiem.
Jak mnie skamowało.
XD, do 3 razy sztuka, może się uda za trzecim razem.
Siema, siema Bartek. Ej, no nie, no, co to za scam?
Ja mogę na szybko wytłumaczyć, o co chodzi w tym
Wiesz co, tak. Jest jak najbardziej. Z tym, że tam akurat podpinałem nową i nie pamiętam, czy nową podpinałem. Ej, wiesz co, czekaj, wejdę na to, wyjdź proszę, zobaczę, chyba że zobaczę może na innym tym.
O, już.
Okej, czekaj.
Skończyłeś strzelaniem 0, bo już się czas skończył.
Dobra, dostałem teraz.
Dobra, to włączę, to poczekaj tam.
Dobra. Dobra. No nie jest prosto, ciekawe, czy coś trafię.
Mój rekord to 108.
Raczej Iwona. Okej. Ej, to nie jest takie proste.
No nie jest. Ale trzeba się nauczyć. Ja na początku miałem wyniki na przykład 20, a teraz jest lepiej, jak już się
O, już trafiam tak bliżej. Ej, no masakra. A czekaj, a stąd mogę? Nie. Jedno jest takie, że niestety, ale się można strzelać też bez. Okej, siema Piotruś, z powrotem. Ej, powiem ci szczerze, czekaj, ja mam ile? <laughs> Zero, no nie mogę. Nie, no ja muszę coś trafić, muszę coś trafić. Ale patrz, znowu nie mam żadnych strzał.
Także znowu nie mam żadnych strzał.
Powtórzysz? Nie wiem, co się dzieje.
No wiesz, no to jest beta, to wiesz, to jest jak jest i czasem wywala.
Tak. No dlatego właśnie są bety na tym serwerze, aby VIP, czyli tak jakby najbardziej zaufani gracze, bo jednak poświęcają pieniądze na serwer, mogli tutaj tego.
Ale no dokładnie, dokładnie. Dobra, wiesz co, to <laughs> powiem ci tak. Moi drodzy, napiszcie też w komentarzu, jakie byście może chcieli sporty na tym serwerze, żeby były. Może uda się administrację przekonać, żeby coś takiego zorganizowali. Może też jakoś tam postaram się im pomóc. No jak macie tutaj konto VIP na Sportcrafcie, no to wpadajcie na łucznictwo i przekażcie swoje uwagi, bo ja na przykład widzę, że no dość często się zacina opcja ze strzałami, tak? I to no trzeba ostro potrenować, ale nie zawsze jest ku temu możliwość. O, dobra, mamy kolejną możliwość, bo udało się.
Już idę odpalić,
Nie, no już działa.
ale idę odpalić czas, bo mamy 60 sekund na strzelanie i to trzeba, tak jak biatlon czy inne konkurencje, odpalić dźwignią.
Aha. A, okej. Dobra. Nie, nic, net mi nie laguje, natomiast nie mogę ten. Bo wiesz, że ktoś będzie mógł pisać o pewnej grupie społecznej, ale gdzie będzie mógł pisać? Piotr Dyzio? Chodzi ci w donajcie? Nie no, chyba nikt nie będzie takim złym człowiekiem.
O Boże, teraz zdałem sobie sprawę z tego, jaki ja skuteczny teraz byłem. To będzie personal best.
Aj, okej.
195, więc ładnie.
No niestety, no niestety, ja dalej nic nie mogę trafić, jestem debilem, możecie oczywiście napisać mi to w komentarzu, na pewno się nie obrażę i przypnę wam serduszko, kto został do tego momentu, ma takie prawo. Także dzięki za oglądanie tego odcineczka. No i tak jak mówiłem, jeżeli macie jakieś fajne pomysły na konkursy, piszcie śmiało, zobaczymy, co da się zrobić. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się, elo!
Hej, ja.